Dziś w programie ozdoba filcowa. To jest najprawdziwsza ozdoba, ponieważ nie jest do niczego potrzebna, ale ładnie wygląda, gdy wisi. Będziecie potrzebowali jeden duży arkusz filcowy, dwie ozdobne kuleczki z filcu. Jak je zrobić, szukajcie w dziale filc etapy pracy. Nitkę najlepiej przeźroczystą oraz jakiś klej. Na przykład Magic do papieru bądź taki do tkanin. Zaczynamy od wycięcia z filcu kwadratu. Następnie nacinacie go zgodnie z instrukcją na filmie. Osobom spokojnym, cierpliwym i wyciszonym polecamy sklejanie filcu. A tym, którzy po minucie ściskania filcu mają tego serdecznie dosyć, polecamy zszycie. Zauważcie, że zszywamy komplet pasków raz z prawej, raz z lewej strony względem osi naszej pracy. Teraz pozostało nam tylko doszycie dwóch kuleczek filcowych i ozdoba gotowa.